Siemaneczko widzowie, teraz słyszycie mój głos. Miałem kiedyś jednego shorta, gdzie mogliście usłyszeć jakby mój głos, ale w innej i w innym tonie. Teraz sobie zagramy w Piggy. Tylko proszę bez hejtów czy coś, jakby to nie moja wina. Po prostu lubię dla was nagrywać. Może czasami mało lajków zdobywam, ale bardzo lubię was, widzowie. Lubię dla was nagrywać, więc zaczynajmy i idźmy do odcinka. Zagramy dzisiaj sobie w Piggy i żeby nie przedłużać, trochę ten to skrócę. Jak widzicie, niestety, ale mogę tylko jedynie co powiedzieć, to to, że no głupią mapę po prostu wybrali ludzie. No ja tej mapy nie lubię. Z tego powodu, że ona jest najtrudniejsza, tak mi się wydaje. Mało tutaj jest ucieczek. Nie wiem, gdzie tu <laughs> kartę. Jakby nie, nie znam tej mapy tylko tak dokładnie. O, tu. No bo to idziemy. Jakby chciałbym mieć, być popularny, mieć co, co najmniej siedemdziesiąt subów. To byłoby dla mnie zaszczyt. Tyle zdobyć. To, było, to jest moje marzenie praktycznie. Jakby moje marzenie pierwsze to było zdobyć właśnie te sto, ale przez to, że no po prostu mało osób mnie ogląda, dlatego nie odważyłem się dalej nagrywać jakby ten, a teraz nagrywam dalej i tym razem z głosem. Jakby, jak będę miał głos, to nie zauważę. Dobra, bez przedłużania znowu będę musiał wszystko wyciąć. Tak w ogóle ogól, jak sobie wy-, jakby ja już od dawna gram w Piggy i bardzo uwielbiam Piggy, dlatego dla was teraz to nagrywam. Bo gdyby nie, nie, gdyby Piggy nie powstała, to praktycznie mógłbym nagrywać z innych gier, ale ta jest jedyna taka horrorowa, taka mega fajna. Niektórzy by powiedzieli, że, że jestem cringe'owy, że lubię Piggy, jak to jest dla dzieci małych. Ale mi się wydaje, że właśnie nie. Właśnie dorośli też w to grają, jakby to jest, to jest jedyna gra, która ma jakieś intensywne, fajne uczucie, które by się chciało grać, ale bez przedłużania czekamy na, na następną grę. Szczerze się trochę stresuję, jakby to jest mój pierwszy film. Czekajcie, chrypka. <clears throat> To jest mój pierwszy film, gdzie nagrywam z moim głosem. Jakby mało osób chyba nagrywa, jakby ci początkujący to mało osób nagrywa z tymi, z tym głosem. Ale normalnie to Bardzo uwielbiam robić wam filmy. Może, może tam trzy wyświetlenia, ileś tam wyświetleń się pojawi, ale... O nie, o nie. Najgorzej. Tak, to jest najgorsze. Czemu, czemu wybieracie najgorsze mapy? No Jezu. Lu- ludzie wybierają najgorsze mapy praktycznie. Moim gustem właśnie, jak na o- moim ostatnim odcinku napisałem, że naj, najlepszą mapą właśnie jest y, część ósma, rozdział ósmy, czyli inaczej karnawał, ze względu na to, że łatwo się w to gra. Jakby łatwo się wygrywa tą mapę. Wystarczy tylko po prostu unikać Piggy. Dużo jest y, tego, dużo myślenia w innych, jak chodzi o inne mapy, to dużo myślenia, bo nie wiadomo gdzie i co, jak. Jak chodzi o początkujący, a ja jestem, nie już, nie jestem już początkującym, jak chodzi o Piggy. Jakby, jakby za niedługo ja zmienię może skina, nie wiem. Za niedługo może sobie kupię Robuxy i będę no, nowego skina sobie zdobędę. Bardzo uwielbiam piłkę nożną. Napiszcie w komentarzu hashtag piłka nożna, to dam serduszko. Więc żeby nie przedłużać, wygram grę, albo przed końcem całej gry uda mi się wygrać. Udało mi się wygrać i szczerze ja najwięcej robiłem. Serio. Najwięcej robiłem i jeszcze została nam ostatnia gra. Jeśli tą ostatnią grę wygramy, to to będzie jakby bardzo dużo gram w Piggy. Odkąd, odkąd za-, zacząłem w ogóle nagrywać, to, ja, to tak sobie myślałem, co jeśli będę miał złe komentarze, co jeśli będę porzucony i niechciany w ogóle w YouTubie. Ale te czterdzieści subów, które mam, to właśnie to są moi widzowie, czyli wy. I dzięki wam mogę się cieszyć wszystkim, co tylko mogę się cieszyć w ogóle. A tak w ogóle do zaraz zaczynam grę, tylko muszę poczeka-, poczekamy na kolejną gierkę. Udało się. W końcu karnawał. O Jezu. Jak ja uwielbiam ten karnawał. Gdyby nie karnawał, to co by się stało? Jakby to... Wtedy to ja bym na Piggy nie mógł z-, wygrać. Tak to bym musiał z, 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 właśnie z pięcioma ludźmi co najmniej, żeby Piggy ich goniła i w taki sposób też możecie sami robić rzeczy i możecie po prostu wygrać dzięki temu. O. O ile się nie mylę, chyba jest jakiś sekretny skin w Piggy, a ci, ci prosi tacy, tryhardzi, chyba tak się nazywają, oni w Piggy zdobywają pety, Jezu, jakie pety, skiny, które nawet nie, nigdy nie widziałem w grze, ale oni mają je w ekwipun-, w ekwipunkach. Ja nie wiem, jak oni to mają, ale kompletnie, kompletnie, kompletnie. Dobra, żeby w-, nie przedłużać, zobaczymy, jak mi się uda. Czy uda mi się w ogóle wygrać, to zobaczymy zaraz. Uwaga, uwaga, mam ostatnią kartę i ja, patrzcie, no ja wygrywam praktycznie grę, no cały czas. No i wygrana. Szczerze, dziękuję wam za odcinek. Mam nadzieję, że będziecie się, będziecie się częściej pojawiać na moich filmach. Zdrówka wam życzę. Życzę. Narka.